A taką niespodziankę dostaliśmy od naszych kolegów z Egiptu. Z kwiatuszkami.
Dobra, jesteśmy po spektakularnym zachodzie słońca. I jedno wam powiem, że ten molo to jest jeden z takich punktów, które warto odwiedzić. Jest na samym końcu hotelu. Każde wakacje spędzamy zawsze poza hotelem, a w tym hotelu zrobiliśmy taką eksplorację, że powiem wam, warto zobaczyć te wszystkie miejsca. A z tego mola, jak się obrócicie, widać calutkie góry i przepiękną panoramę. Molo jest dość długie. Z tego miejsca tutaj można wypływać na różne wyspy. Mają tutaj swoje miejsce. Dokładnie tam. Tam rozpoczynają się rejsy na różne wycieczki. No tak zwane egipskie Malediwy. Nam niestety zabraknie czasu na zwiedzenie takich miejsc, ale na pewno będziemy w Hurghadzie. W centrum i w Marinie. Może w Sakali. Z tego co pisali, że jest jakakolwiek rafa, to jej nie ma. I jestem pewien, że w ogóle tu rafy nie będzie, rafa będzie dopiero koło tej wyspy. A ta wyspa jest widoczna dokładnie tam, na wprost. I tam podobno jest dobra rafa. To jest jakieś 5 czy 10 minut rejsu. No dobra, czas zakończyć kolejny dzień. Jutro widzimy się ponownie, ale już na marinie. Czyli typowo chilloutowy wypad, taki, żeby odpocząć. Ale warto właśnie w marcu to przylecieć i zobaczyć, jak to wszystko kwitnie. A nagrodą będzie na pewno brak tak dużej ilości turystów i tych nieznośnych temperatur. No to lecimy dalej.
Tak, czyli na samej plaży wejdzie ci 600 osób. Na leżakach. Nawet więcej, bo pod nimi są po 4. Nie po 2. Czasami są po 2, czasami są po 4 łóżka.
Ale na tej plaży.
Na tej plaży dookoła, tu. To już masz 600 osób, które tu ci wejdzie tylko na plażę.
Mhm.
Fajnie są boksy numerowane.
Ale nawet, patrz, bo pod niektórymi są dwa, ale są takie, pod którymi są cztery.
Bo tamten hotel Alibaba, on miał mniej tych, nie?
Tak.
Mniejsza ta plaża była.
Tak.
Oni mają ten plus, że mają tutaj zrobione, tak jak widzisz to. Wykopane mają.
No.
Trochę pustyni mają zżartej. Pewnie kosztem rafy to poszło. Bo tu była rafa przy brzegu na 100%. To tutaj na...
Albo tu nic nie było, musieli to nadsypać. I musieli kamienie stąd wywalić.
Albo to nadsypać, a czy to nie było ten piasek wydrążyć stąd na budowę hotelu, wiesz o tym? Jak wtedy budowali.
Też tak myślę, ale pytanie, czy oni 20 lat temu myśleli.
O rafie, bo mieli wyjebane na to. Dopiero tą rafę zaczęli chronić niedawno przecież, kurwa, to wiesz jak to jest.
Mhm.
Jak już jej nie było. Jak w Hurghadzie już w Bella Vista była bardzo ładna rafa, to wszystko podeptane. Się poszli, nie? O, tu jest fajne to.
No tutaj też są zajęcia. Masz entertainment club, czyli masz zajęcia. Tak jak tam u nas aerobik, to później tu też robisz.
Tadam, patrzcie jak fajnie.
Basia, dawaj tequilę. No.
Robisz zdjęcie czy film?
Film. To nie jest Meksyk. To jest Egipt. To jest Egipt. Dajesz.
Dobra, jemy przystaweczkę.
To zrobimy te, zostawiamy $5 i zobaczymy, jaką figurkę dzisiaj wymyśli nasz kolega. Idziemy po ręczniki, takie karty są w Desert Rose. No kochanie, dzisiaj w Egipcie pogoda, deszcz. Rok temu grad podobno leciał. 14, 15. Puściutko, ratownik stoi. Podgrzewany basen. Jedyny podgrzewany basen w hotelu, nie? No kto by się spodziewał? Puste leżaki. Puściutkie leżaki. Normalnie spadnie deszcz, to kataklizm w Egipcie. A my idziemy nad morze i zobaczymy, co tam się stało. Tam to już w ogóle będzie bezludna wyspa dla turystów, ale fajnie to wygląda. Parę hoteli ma tylko w Hurghadzie taką wysepkę. Muszę powiedzieć, że rewelacja hotel. Myślałem, że będzie gorzej, bo to standardy egipskie. Dalej jest wietrznie, nie wiadomo czy walnie deszczem, ale my się zbieramy za chwilę do mariny, na marinę w Hurghadzie, więc się wszystko okaże, jak tam wygląda z pogodą. Bo w centrum bardzo padało, bardzo. Troszkę wzburzone morze. Bez ludzi jest lepiej jakoś. Restauracja puściutka. Leżaki puste, można zajmować. Jutro już ma być 30 czy 27 stopni.
Jest ta karta?
Tak, tak.
Okej. To co, jedziemy do tego, do Hurghady, do Mariny.
Podobno.
Zamawiamy Ubera?
Tak, ty zamawiasz.
Patrz, jak najszybciej dojechać do Hurghady.
A to idźmy przed hotel.
Nie trzeba. Trzeba zobaczyć, jaki jest czas. Uber. Dobra, cena poszła do góry. I po deszczu przyszło słońce. To jednak 9 minut. Dobra, z ostatniego hotelu zapłaciliśmy około 13-14 zł. 9 km mamy do Hurghady, do pierwszego hotelu. Czyli Hurghada 1 jest adres napisany.
Nie zapyta, bo wie gdzie jedzie.
No. No i mamy, przyjechaliśmy, daj. No to jesteśmy w Hurghadzie. Kleopatra Bazar, no. Jedyny bazar w Hurghadzie z tym. Teraz zobaczymy, ile zapłaciliśmy za przejazd. Uwaga. Okej, za przejazd zapłaciliśmy około 13 zł plus 10 egipskich, to jest 15 niecałe złotych. 9 km przejazdu. Oceniamy na piąteczkę. Prześlij. Niech ma, dostał 10 egipskich na piwko.
Dobra, jesteśmy na marinie właśnie w Hurghadzie. I takie bogate jachty. To na pewno nie jest jacht tego.
Co?
Taki jachcik. Nie, fajnie to musi kosztować. Patrz, jakie te bogacze są, nie? To jest taki kontrast. Patrz, to są stare łodzie, tam też jest jakiś jacht mały.
Wiesz, że tu też ktoś cumuje, kto sobie dopłynął tutaj, tak?
Ja wiem, ale zobacz, jak to jest bogato, nie?
Okej. Ale daje tu rybką.
No bo tu jest port, nie? Od razu i tu łowią.
Ładnie pachnie. Ale nie, no pachnie jedzonkiem, dobrą rybką, a nie, że rybą.
To jest połowa tego portu, nie? Tutaj do zwiedzania dla turystów. A zrobili tam bramki dlatego, bo tam zawsze były. Wiesz?
No to ja wiem o tym, no nie mówię, że to teraz jak masz, wiesz.
Nic by ci nie zrobili, nie? Wiesz, jak to jest.
No.
No i będzie po zachodzie słońca.
No bo to są budynki, to tu nie będzie widać zachodu słońca.
Zachód słońca będzie koło meczetu. Myślisz?
Nie.
Będzie w tamtą stronę. Właśnie cię oglądały kobiety, które są ubrane.
No życie, no. To i tak nie mam najkrótszej, tutaj były laski w spodenkach, że dupę jej było widać, więc ogólnie rzecz biorąc tak.
Gdzie tu? No tu chodzą, bo to są turystyczne miejsca, nie?
Więc ogólnie rzecz biorąc, przestałam się przejmować, bo na początku się przejmowałam, że się ubrałam za krótką kurtkę.
No.
Po czym jak zobaczyłam te turystki w ledwo zakrytych tyłkach.
Patrz tego szarego.
Fajny, ale flagę ma egipską.
No mówię, że to jest taki kontrast, nie? Tu dużo ludzi jest bogatych i to jest ta wieża z mariny. Co my zawsze tu przychodzimy już drugi raz w sumie, nie nagraliśmy tego nigdy i tu jest pełno kotów. Wtedy było, pamiętasz?
Było coś tam, no?
No i tam jest market, dokładnie jak przejdziemy ten róg, to jest market. Takie centrum małe handlowe.
Było. Byliśmy tam, zakupy robiliśmy, kupowaliśmy Red Bullka.
I zakupy robiliśmy i tam było... No i tam chłodno było, nie? A to jest taki sklep. Myśmy wtedy byli, jak nikogo nie było.
A my byliśmy jakoś tak około 12-13, no.
Rano. No, to wszyscy, wiesz, siedzą w tym.
Polecasz mi.
Polaków jest pełno. Tu jest Polaków pełno. O, Las Vegas nawet jest. Czyli co, od Meksyku po Las Vegas. I kotek. Dobra, chodź tu w prawo idziemy. Hawana, Las Vegas. Możesz zrobić zdjęcie meczetu.
No to ty zrób. Bez żadnego filtra. Nie wiem, jaką muzykę tu dać.
Marina Bay.
Idziemy tam?
Gdzie?
Tam.
No idziemy się przejść. Ja tam nie byłem nigdy. Na rodzinki. Ja tam nie byłem ani razu. Ej, tu sprzedają takie fajne rzeczy.
Thank you. No, a to się dodaje w końcu to...
To wyjdziemy z mariny tu w prawo. A kiedyś było tu przejście do sklepu.
Nie, wydaje mi się, że tam był ten sklep, w tej uliczce tutaj zaraz.
Nie tu. Kotek, ja pamiętam, to byłem dwa razy.
Co? To nie było tu ten sklep?
Nie, nie, nie. Ale możemy tu przejść, chodź. Fontanna. Tu nie byłem w tej uliczce. To jest wyłączone. Ale to i życie nocne jest, nie? Wiesz, tak jak tam, tak na tej głównej ulicy, tam jest, tam dużo ludzi, turystów przychodzi, sziszę pali, nie wiem, je, nie?
Ty, ten sklep może zamknięty.
Bankomat. No już teraz tak, nie, to było tam.
To była jakaś taka uliczka. Ale wiem, o co chodzi, że to może jest...
Wiem, ale już nie ma przejścia, bo się biorą turystów. Może coś tu się stało kiedyś, wiesz? A tego nikt nie wie, nie? My idziemy na targ rybny, nie? Patrz, coming zone.
Ja.
Ładnie tu jest, ten... Przyjemnie, nie? I tu w prawo. Lecimy szybko przed zachodem słońca.
Chyba że chcesz sobie kupić karpia. Skąd wiesz? Tak kończymy naszą wakacyjną przygodę z Egiptem.